To tu jest wszystko super. Dobrze. No to tu jest wszystko pięknie. Zaraz obejrzę sobie przedpokój. Widziałam, jak walczyłaś z tą materią.
Jeszcze okna.
Dobra. Świecą się przepięknie, że tak powiem.
Zero smug.
Bo się przyczepię. Szafa pięknie. To nie wasze, prawda?
Kwestia sporna.
Nie lubię brudnych kontaktów. Ziemia niczyja.
Tak.
A to, a to, a to. A chodź na tu młody. Tu zajrzyj, tu zajrzyj.
Mhm.
Lustro jest czyściuteńkie. W zasadzie no to się nie mam do czego przyczepić. Tu jest poustawiane wszystko ładnie.
Ja nigdy na niego reklamacji nie składam. <laughs> Jeszcze.
Idę, dziewczyny, do was.
Zapraszamy, zapraszamy.
Jaka uśmiechnięta, jaka po prostu proszę, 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 jak zrobiłam, proszę, doceń. Docencie, docencie, docencie tę robotę. Parapecik zrobiony. Tu szafeczka.
Tak, tak.
Będę wredna. I na ramce plamki nie ma, na zdjęciu jest. Tu jest wszystko pięknie, wanna pięknie, bateria, szafeczka, wszystko, lustro super, super, idealnie, bez smug, wspaniale. Drobne niedociągnięcia. Dziewczyny, a to?
O.
Niteczki te?
Fruwają. Zabieram, nie ma, nie było.
Oddam.
<laughs>
<laughs> Okna pomyte, tak?
Tak, tak, tak.
Zobaczcie, my tu gadu gadu, a w międzyczasie Justyna z Filipem już po czasie, po momencie, kiedy powiedziałam, że the game is over, koniec, krzesełka szybko ustawili, podkładki na stół dali i zrobili pięknie, prawda? I rzeczy te poukładane zostawili na kanapie. I to ja rozumiem, tych paru minut zabrakło, no ale nie szkodzi. Generalnie poradzili sobie z mega, mega brudnym i trudnym zadaniem.
Sytuacja jest trudna, gdyż jeden zespół i drugi zespół zasuwał jak niemożliwy. Jeden i drugi zespół przyprowadził mi do pracy młodych ludzi, co nie jest normalne, lat 17 jedno i drugie. I jedno i drugie pracowało jak złe. Po prostu słabnąc w niektórych momentach, ale jak złe, to jest absolutny fenomen. I ja, szczerze mówiąc, ponieważ jestem typową zodiakalną wagą i rozważam, po tym, co zobaczyłam na monitorach i tutaj będąc osobiście, ogłaszam, moi drodzy, remis.
Yeah, super!